Witajcie, drodzy widzowie. Na dzisiaj mam dla Was krótkie czytanko. Wiem, że już jest późno, ale mimo to mam nadzieję, że komuś to pomoże. Mam tutaj kartę, która mówi, że głębokie tęsknoty mają swoje źródło w duszy. To jest wezwanie do zrozumienia większego sensu lekcji praw duchowych. Dzisiejsza energia mówi, że tęsknisz, ale nie tylko ty. W tle jest pytanie dlaczego? I ono nie daje ci spokoju, ale to nie jest przypadkowe. Dwie odwrócone siódemki, siódemka kielichów i siódemka mieczy, to jest znak przeznaczenia. To moment, gdy zrzucasz iluzje i maski, żeby zobaczyć prawdę swoją i czyjąś, ale kochankowie w odwrocie to nie jest koniec miłości. W tym przypadku to jest test duszy. Prawdziwa decyzja dopiero się rodzi. Dziękuję.